Tak, chciałem to właśnie usłyszeć. Okej, moi drodzy, na którą piosenkę najbardziej czekacie? Ciężko mi się doszukać, chyba jest wiele.
Takie chyba nie mamy.
<laughs> Chyba na każdą, co? Dobra, wybitnie, wybitnie, moi drodzy. O, a ja mam pytanie, bo jak już mówiliśmy o tej szkole i ostatnio się pytałem, jak się cieszycie z wakacji, było mega głośno. Jak się cieszycie, że będzie szkoła? O kurde. Okej, no w sumie no takiego czegoś się <laughs> spodziewałem właśnie. Ale moi drodzy, chodźcie do szkoły i zdobywajcie same szóstki, dobrze? Właśnie, właśnie. A wtedy będziecie na więcej koncertach u mnie, jak będziecie grzeczni. Dobrze, przyjaciele, koniec o szkole, wracajmy na scenę. Przyjaciele, jak myślicie, co teraz gramy? Wiem, że wiele jest ludzi, co mówi, więc zagrajmy sobie.
To inaczej, jak dzwonią do was rodzice, to co mówicie przez telefon?
Halo, ktoś powiedział.
Jeszcze raz, co mówicie? A znacie numer halo?
No to lecimy, halo!
Wszyscy razem!
Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobiłem tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Odpalam tryb kreatywny, wszystko mogę. To jakby świadomy sen, nie zrani mnie tu ogień. Odpalam tryb kreatywny, wszystko mogę. I niepotrzebny mi tlen, po głowę mogę w lawie być. Chcę kimś więcej żyć. Daj mi żyć, ja nie chcę być kimś, kim wcale nie jestem. Od zawsze sobą, na zawsze tak będzie. Biorę to, co moje, nie patrzę tobie na ręce. Robię płytę życia, ale w planach jeszcze więcej. Sam ogarniam sprawę, dali nie rybę, a wędkę. Wszystko się układa, jeszcze będzie mordo pięknie. Białe buty, czyste jak me sumienie. Czasy, gdy było dobrze, są dzisiaj, tego nie zmienię.
Wszyscy na ręce!
Jesteś głuchy, czy nie widzisz, co dzieje się?
Lecimy!
Dzwonią telefony, gadam zielone.
Dawajcie! Wszyscy razem!
Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Nic nie powoduje u mnie stypy braku vibe'u. Chcieli wjeżdżać psy, a ja noszę robię z łańcuch. Tyle robię ruchów, że mówimy już o tańcu. Mordo, robię ruchów, wyprzedziłem was od startu. Mamo, zobacz, gdzie twój synek wylądował.
Wróżyli upadek, a jednak zaowocował. Mój plan to by łapać chwilę, póki mogę, póki jeszcze zdołam. Nigdy nie obchodziło, co mówią, jeśli to kocham. Białe buty, czyste jak me sumienie. Czasy, gdy było dobrze, są dzisiaj, tego nie zmienię.
I na refren wszyscy!
Jesteś głuchy, czy nie widzisz, co dzieje się?
Uwaga!
Dzwonią telefony.
Lecimy, uwaga!
Halo! Dzwoni do mnie siano, w końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Halo, halo, dzwoni do mnie siano, w końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało.
Uwaga! Halo! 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 Muzyk!
Przepięknie, wszystko znacie, nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy. Dobra. Jestem gotów na bój. Moi drodzy, dobrze się czujecie? A dotrwacie do końca? Na pewno. A będziecie najgłośniej i coraz głośniej, a nie, cały czas macie być głośno. Wybitnie, bardzo mnie to cieszy. Dobrze. W następnej kolejności mamy... Siła! Coś na rozruszanie. Dawajcie razem ze mną.
Wszyscy!
We mnie siła, zawsze podwojona dopamina, taki bilans, że wychodzę na plus i rodzina ma za co żyć, ma za co zjeść. Od kiedy pamiętam, to właśnie płynie mi w żyłach tylko siła. Zawsze podwojona dopamina, taki bilans, że wychodzę na plus i rodzina ma za co żyć, ma za co zjeść. Od kiedy była zawsze na szyi, też będzie zima. Gold necklace, moja szyja zamrażarka. God bless you, że mi dałeś to i jak mam płakać też, skoro zbudowana arka. Sam wiesz już, że to chodzi jak w zegarkach. Masz tu wpłynie sukces i nie wpłynie na mnie to, jeśli wypłynę na głębokie wody. Bo dawno już wymieniłem zawahania na działania. Podejmuję się wyzwania. Jeszcze powiedz mi, że robię źle coś tylko bo się staram. Nie mam nic wam do wyznania, robię swoje, gra gitara. Jeszcze powiedz mi, że robię źle coś, że tak nie wypada. Nie macie nic do gadania, póki co się nie wypala. Ja mam siłę, a ty na siłę to robisz.